Wielki kryzys w Ekwadorze, protesty w Chile, wcześniej obalenie dyktatorskich rządów w Sudanie, wystąpienia w Argentynie, Iraku i wielu innych krajach świata. Te miejsca dzielą tysiące kilometrów, ale może jednak coś je łączy. Jeżeli przyjrzeć się postulatom wznoszonym podczas demonstracji, takie wrażenie staje się tym bardziej silne. O tym porozmawiamy w dzisiejszych rozmowach strajku z publicystą działu międzynarodowego naszego portalu Jerzym Szyglem.
Dzień dobry.
Witamy również maskotkę strajku, Psinę, w naszym studiu. No więc co tam się dzieje? Czy można mówić o jakiejś globalnej fali buntu?
Można oczywiście o tym mówić, dlatego że ona po prostu stała się już rzeczywistością. Z punktem startowym wszystkich tych buntów, zwróćmy uwagę, są zarządzenia władz, zwykle gospodarcze oczywiście, zarządzenia władz, które dociskają niziny społeczne do wściekłości. Doprowadzają ludzi do wściekłości, dlatego że są jakby przepełnieniem czary, stają się elementem, który powoduje, że ludzie w pewnym momencie mówią nie. Mówią nie i bunt staje się wówczas naturalny. Przypomnę, że we Francji przed buntem żółtych kamizelek takim elementem była podwyżka cen benzyny. W Libanie mieliśmy zarządzenie na temat opodatkowania internetowych komunikatorów. Precedens światowy, w ogóle bardzo dziwny pomysł. W Chile mieliśmy podwyżkę cen biletów na metro. Proszę zresztą zwrócić uwagę, że wszystkie te zarządzenia, które wydawały władze kapitalistyczne tych krajów, one zostały natychmiast odwołane. Zarówno we Francji, w Chile, w Ekwadorze również, w Iraku, w innych krajach. One zostały odwołane, dlatego że rządzący zauważyli, że nie ma, że ludzie zostali doprowadzeni do tego punktu, który stał się dla nich samych groźny, dla ich władzy, dla ich niepodzielnej w zasadzie władzy, bo jednak wadą demokracji przedstawicielskiej jest jednak to, że ludzie mają bardzo ograniczony wpływ na to, co władza może zrobić albo czego nie może zrobić. Na szczęście pojawiają się pomysły, pojawiają się już coraz lepiej opracowane, coraz lepiej pomysły, które nabrały pewnej struktury, jak we Francji, takie jak na przykład referendum z inicjatywy obywatelskiej, które pozwalałyby ludziom mieć dużo lepszy wpływ na życie społeczne niż do tej pory.
Ta fala zresztą światowa, ta światowa fala buntów została zresztą zainspirowana w dużej mierze przez bunt Żółtych Kamizelek. Ten bunt, co prawda zaczęliśmy, trochę jakby no, zniknął z pierwszych stron gazet, ale ludzie co tydzień od 50 tygodni wychodzą na ulicę, żeby domagać się większego wpływu na swoje życie, co jest absolutnie normalne.
To jest już rok protestów, rok cyklicznych protestów tydzień w tydzień, mimo brutalnych pacyfikacji policyjnych.
To jest już...
Zresztą brutalność policji to jest kolejny element, który łączy te wszystkie protesty.
Zgadza się.
Czyli ja odnoszę takie wrażenie, że neoliberalizm najpierw doprowadził ludzi do ostateczności, a teraz po prostu chwyta się wszystkich możliwych chwytów, żeby się ten obecny stan rzeczy utrzymać.
Ludzie po prostu zauważają, że neoliberalizm naturalnie w jakiś sposób idzie w kierunku autorytaryzmu. Nie ma, zwróćmy uwagę na właśnie na najbliższy przykład Francji, gdzie w zasadzie prezydent Macron jest królem. <laughs> Jest w zasadzie królem, bo no to oczywiście jest konsekwencja konstytucji francuskiej, która rzeczywiście pozwala prezydentowi mieć no, władzę, której nikt w zasadzie w Europie poza nim nie ma. Można porównać to z władzą prezydenta Erdogana w Turcji.
Którego wszyscy potępiają za autorytaryzm.
Tak, który uchodzi za autorytaryzm, za rządy autorytarne, ale co jest jakby tutaj najważniejsze w tym, że te wszystkie punkty zapalne właśnie, te wszystkie momenty zapalne, które powodują ludowy bunt, one rodzą się zawsze na zasadzie przepełnienia czary, że coś trwa lata. Ludzie w jakiś sposób akceptują, są dobrzy, prawda, są mili <laughs> dla władzy, bo akceptują ciągle jakieś ograniczenia, ciągle to neoliberalne dojenie, bo przypomnę, że jednak neoliberalizm to polega dokładnie na tym, żeby wysysać, żeby niszczyć wszystko, co publiczne i wysysać z dołu pieniądze do góry.
No właśnie, to może zatrzymajmy się na jakimś konkretnym przykładzie, żeby uświadomić też czytelnikom, jak to działa, bo Chile to jest właśnie ten przypadek cudu gospodarczego, jak mówią neoliberałowie, powszechnej prywatyzacji, wyprzedaży wszystkiego, co się dało. I do czego to doprowadziło?
No, to jest też skutek, pamiętajmy, że w Chile ciągle obowiązuje konstytucja uchwalona przez Pinocheta. I jej dział gospodarczy doprowadził właśnie do tego, że tam to nawet nie jest to nawet nie jest neoliberalizm, tylko jakiś rodzaj ultraliberalizmu, gdzie w zasadzie wszystko jest prywatne, co powoduje, że To zjawisko oligarchizacji, neoliberalnej oligarchizacji życia społecznego spotęgowało się do stopnia wręcz groteskowego. W zasadzie Chile rządzi 20 rodzin, miliarderskich rodzin,
Między innymi rodzina obecnego prezydenta.
między innymi rodzina obecnego prezydenta, która ma tyle pieniędzy, że może robić z życiem politycznym co chce, tak naprawdę.
No dobrze, a obrońcy liberalnej demokracji w tym momencie pewnie by zarzucili, że nie bierzesz pod uwagę tego, że ludzie sami głosowali na Sebastiana Piñerę, wcześniej w Argentynie na Mauricio Macriego, w Iraku też wybrali obecny rząd. No, w Ekwadorze jest trochę inna sytuacja, bo Lenin Moreno, jak wiemy, startował z zupełnie innym programem niż to, co obecnie realizuje. No ale w takim razie jak to jest? Dlaczego ludzie na nich głosowali?
Nie możemy zapominać, że podobnie jak, skoro zaczęliśmy od Francji, że ta oligarchizacja życia społecznego doprowadza do tego, że oligarchowie kupują całą prasę, kupując wszystkie media, mają tyle instrumentów wpływu na ludzi, opowiadania im bajek, jakichś nonsensownych zresztą bajek typu skapywanie bogactw, prawda? To jest jeden z propagandowych chwytów neoliberalizmu, które jest oczywistym kłamstwem. I tutaj dlatego być może we Francji, gdzie 95% mediów należy do oligarchów,
Kolejny fakt, o którym polska opinia publiczna raczej nie słyszała.
no raczej nie słyszała i niestety to zjawisko dotyczy innych krajów, które weszły na drogę neoliberalizmu. Po prostu jest, w każdym kraju jest kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt czasem bardzo bogatych rodzin, do których w zasadzie kraj zaczyna należeć, cały kraj. Jak w Libanie ukazał się taki fajny, fajny transparent na demonstracji mówiący: patria, ojczyzna dla was, a patriotyzm dla nas. Oczywiście jest przy okazji manipulowania ludźmi, prawda, są oczywiście też przypadki no, zawstydzającego nacjonalizmu, tak jak w niektórych, tak jak w Chile na przykład, gdzie jednak pompuje się, albo długi czas pompowało się te uczucia nacjonalistyczne, narodowe, żeby nimi przykryć trochę to całe wykorzystywanie zwykłych ludzi do tego, żeby się bogacić. To jest zresztą bardzo przykre i dobrze, że ludzie to wszędzie zaczynają zauważać.
No więc skoro dominacja oligarchii jest już tak wielka, skoro manipulowanie ludźmi jest możliwe na taką skalę, to czy jest jakaś możliwa alternatywa dla tego systemu? Da się w ogóle walczyć z tym autorytarnym neoliberalizmem i jakie pomysły w tym zakresie zgłaszają sami protestujący?
Da się, da się, bo To neoliberalizm proponuje rozwiązania nie do wytrzymania dla szerokich warstw ludowych. Po prostu to jest no, coś, co z drugiej strony trzeba pamiętać, że to jest konsekwencja też poniekąd upadku Związku Radzieckiego. Bo dopóki Związek Radziecki istniał, to w krajach zachodnich takie pomysły neoliberalne, jakie teraz występują, nigdy by nie zostały zgłoszone, bo ludzie z dołu społecznej inspirowali się poniekąd ideą równości, ideą innej dystrybucji bogactw niż dzisiaj. Dzisiaj nie ma jakby takiego wzoru, nie ma żadnego wzoru politycznego, który by pomógł tym ludziom zorientować się, gdzie leży problem.
A partie lewicowe, które działają w tych krajach, one są tam wszędzie obecne. Jakie one zajmują stanowisko?
Wszędzie są obecne, ale no niestety niezbyt mogą się, są traktowane często jako owszem rodzaj stałego elementu w krajobrazie politycznym, ale nigdy nie mogą się dorwać naprawdę do władzy, bo po prostu nie mają pieniędzy, nie mają albo środki publiczne, które zapewnia państwo podczas wyborów, są zbyt skromne, żeby ci ludzie mogli dotrzeć do wszystkich. Tu jest trochę problem. Tu jest problem ludzie na szczęście sami mają na tyle krytycyzmu, że jednak zauważają, że coś złego się dzieje.
Czyli znowu jakby to neoliberalne państwo gra do jednej bramki, tak? Sprzyja określonej opcji politycznej.
Ale oczywiście sprzyja przede wszystkim tym najwyższym warstwom materialnym, które się dzięki temu neoliberalizmowi wyłoniły. Zresztą nie tylko dzięki niemu, ale i wcześniejszemu kapitalizmowi, który właściwie do tego zmierzał. Był ograniczany oczywiście, tak jak w zachodniej Europie, poprzez socjaldemokrację, prawda, i ruchy lewicowe, ale no, po zniknięciu Związku Radzieckiego to już zabrakło <laughs> argumentów, prawda, i ludzie zauważają, że to pompowanie, to wykorzystywanie najniższych warstw społecznych do tego, żeby się bogacić, jest tak z gruntu niesprawiedliwe, że bunt wydaje się naturalny, musi wystąpić. I jedyną drogą też być może na to, by ludzie mogli lepiej kontrolować władzę, jest, tak jak mówią Francuzi, którzy wystąpili z pomysłem referendum z inicjatywy obywatelskiej, są regularne referenda, tak jak no, powiedzmy w Szwajcarii, czy w Rożawie, czy w Wenezueli, prawda, gdzie ludzie mogą jednak wyrażać się na temat konkretnych posunięć gospodarczych. W dzisiejszej sytuacji, w warunkach demokracji przedstawicielskiej, posłowie, czy w ogóle parlamenty Zakłada się, że ci ludzie jakby dostają kredyt od swoich wyborców i mogą robić, co chcą. I to jest niestety jakby trudność pewna, bo to jest jasne, że bardzo rzadko właściwie ugrupowania polityczne, szczególnie prawicowe, spełniają swoje obietnice wyborcze, ale ta kontrola referendalna jest być może konieczna po to, by ludzie mieli nie tylko wpływ, ale i większą odpowiedzialność za politykę państwa.
Zobaczymy protesty w Europie, takie jakie widzimy w Ameryce Południowej, takie jakie widzieliśmy we Francji. Czy one się powtórzą w innych krajach europejskich?
Czy one się powtórzą? Z pewnością się powtórzą. To jest zresztą zaraźliwe, bo tak jak mówię, no, inspiracją dla wielu tych protestów były żółte kamizelki francuskie. Zresztą był przez pewien czas ludzie nawet w Sudanie nosili żółte kamizelki. No może do dzisiaj to już jest mniej jakby modne, powiedzmy, ale ta inspiracja pozostaje ważna, pozostaje no, ciągle jakby życiodajna dla tych ruchów, bo które są spowodowane zupełnie, no, powiedzmy, przyziemnymi sprawami, ale absolutnie istotnymi dla życia społecznego. No, ludowy protest przeciwko neoliberalizmowi musi to zmienić, musi to po prostu zmienić, bo jest skrajnie niesprawiedliwy.
Chyba właśnie doszliśmy na całym świecie do tego momentu, kiedy w systemie, jaki znamy, nie da się już normalnie funkcjonować, a przynajmniej ogromna większość społeczeństw na całym świecie faktycznie czuje, że tak dalej żyć nie można. Będziemy obserwować te wydarzenia, informować o nich na portalu Strajk, również dlatego, że media sprzyjające kapitalizmowi o tym na pewno nie napiszą. Waszym i moim gościem był Jerzy Szygiel. Dziękujemy.
Dziękuję.